Dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, jestem Marta i jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj stwierdziłam spontanicznie, właściwie światło już mi zachodzi, ale stwierdziłam, że robię wyprzedaż szafy i wpadłam na to, że zrobię sobie tutaj taki film, zresztą już wpadłam na niego wcześniej, odnośnie ubrań ciążowych. Będę je mierzyła i zobaczymy, jak wyglądają i czy się w nie mieszczę, raczej tak, ale jestem ciekawa, jak będę wyglądała nie w ciąży, w ubraniach ciążowych. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na film. Mikołaj, co robisz? Tak, tu jest wszędzie bałagan, ponieważ robię wyprzedaż szafy i stąd właśnie się zabrałam za robienie, dostałam piękne róże od męża i zabrałam się za ogarnianie tego. No i tym sposobem pierwsza sukienka. Widzicie, mogłam od razu wpaść na to, żeby dawać sobie ramionczka. Ten. <laughs> Powiem wam, że ja już ją ostatnio mierzyłam, bo to jest taka sukienka, która absolutnie wszystko pokazuje. <laughs> To jest sukienka dla kobiet w ciąży albo dla tych, które mają idealną, nienaganną figurę. Ja w ciąży wykorzystywałam jak mogłam sukienki obcisłe, bo wtedy nikt nie miał do mnie problemu odnośnie tych sukienek. Co prawda już wróciłam do wagi sprzed ciąży, no ale sukienki takie dopasowane jeszcze nie są dla mnie, bo muszę popracować po prostu nad talią. Natomiast pierwsza wygląda w ten sposób. Daję wam kadry, jak to wyglądało wcześniej i jak to wygląda teraz. Ale gdyby ją troszeczkę wystylizować, dziewczęta, to może i nie wyglądałabym tak źle. Ty, no fajnie to wygląda. Nawet tak bym gdzieś wyszła. Mężu! Mój mąż nie cierpi kapeluszy, stąd ta mina. A ja uważam, że świetny jest ten kapelusz.
Dobrze, Pepe.
Nie jestem Pepe! Chociaż z drugiej strony mogę być Pepe Pan Dziobak, bardzo lubię gościa.
Co potrzebujesz?
Jak wyglądam? Dobra, ściągnąć ten kapelusz.
Super, Marta. O.
Złośliwy. Kwintesencja złośliwości. O, coś tam, ktoś tam imprezę z tyłu robi. I teraz mamy jeszcze taką samą, tylko niebieską. I numer 2, czyli niebieska. Tutaj macie, gdzie <laughs> ona była wykorzystywana. To jest ten sam krój. I obracamy. <laughs> To jest ten sam krój, tylko w kolorze takiego baby blue. Jeszcze nie jestem pewna, czy to jest dla mnie. Musiałam mieć taką, wiecie, bieliznę wyszczuplającą tutaj na boczki, żeby to wyglądało idealnie. A tam jest ten mały sprawca. Am! W międzyczasie Mikołaj je, tak?
Dobrze. Chwileczka przerwy. Mama daje jeść, idzie się pobawić i wraca za chwilę. Kolejna, jedna z moich ulubionych w trakcie ciąży to sukienka Maxi. Tamte poprzednie były z Zary i ta też jest z Zary. Generalnie jakby podczas ciąży zaczęłam kupować w Zarze i tak jakoś zostało. I to jest sukienka, która idealnie się sprawdzała jako ciążowa. Tutaj mamy gumkę, więc rosnące cyce jak najbardziej, no nie? Rosnący brzuch też no problem. Rewelacyjna sukienka, jeżeli chodzi o ciążówkę. I wygląda to tak. Wiem, że te buty nie do końca pasują. Patrzcie, bez butów. I zarówno w ciąży czułam się w niej dobrze, jak i teraz czuję się w niej dobrze, tylko jest po prostu już na mnie trochę za duża, bo tutaj jest taka, widzicie, luźna, więc chyba pójdzie razem z innymi rzeczami na wyprzedaż. Ale wielka szkoda, bo ona była po prostu rewelacyjna i ja mam tutaj rozmiar L i ona się sprawdza o każdej porze, no nie dnia i nocy, ale roku. Zobaczcie, mamy takie światło, jakie mamy, ale powoli zaczyna się zima, więc będzie takie wieczorne nagrania. O, zobaczcie, i już powiem wam, że wygląda to całkiem, całkiem, całkiem fajnie. Sweterek i gites. A brzucho jest idealny, pod spód można dać byle jakie rajtki, nie trzeba kupować jeansów. Dajcie znać dziewczyny, które były w ciąży, albo może oglądają mnie dziewczyny, które są w ciąży, więc gratuluję. Gratuluję mamom, które zostały mamami, które zostaną mamami, które są w trakcie bycia, no. Kumacie, o co chodzi. Także gratulacje, jesteście zajebiste, tak jak ja. Jak już wiecie, przeżyjecie to, to już przeżyjecie wszystko. No, natomiast dla mnie spodnie to była katorga. Wszelakiej maści spodnie ciążowe, zresztą robiłam test spodni ciążowych, no to była katastrofa. To pokażę wam dżinsy z pasem ciążowym i dlaczego ich nie cierpię. One są bardzo wygodne, z tym, że wystarczy w nich trochę pochodzić, trochę się pozginać, no nie? Bo mam za mało spuchnięte stopy. To co jeszcze pochodzę, żeby spuchły bardziej. Przychodzę do Was, gdy pochodziłam w tych spodniach dosłownie chwilę. Zeszłam na dół, wyszłam do góry, znowu zeszłam na dół, bo czegoś zapomniałam. I znowu wyszłam do góry. I zobaczcie, jak to wygląda. Mój krok jest tu. W tym momencie jest tu. Zobaczcie na tyłek. Sorry, ale to jest fatalne. Ja nienawidzę takiej dupy. Widzicie tą dupę? Chyba się nie muszę wypowiadać. Natomiast sukienki sprawdzały się cudownie. Ja jeszcze miałam takie shorty, bikery, właśnie też ciążowe i one też się, to były takie getry krótkie. I leginsy, leginsy to złoto. Leginsy to złoto, luźne bluzki i sukienki. Dżinsy ciążowe to jest dupa, a nie wynalazek. Nie wiadomo, o co chodzi w ogóle. No. Jeszcze mam taką, tylko niebieską. <laughs> I niebieska wygląda... Oj, co tu jest? Butelka. Niebieska wygląda tak.
Czekajcie. Przywitacie się z Mikołajem. To jest Miki, tak? <laughs> Miki nagrywa z mamą. Niebieska wygląda tak i powiem wam, że o dziwo niebieska jest teraz na mnie bardzo dobra i zasada jest ta sama. Ta sukienka tak samo ma jakby górę całą z gumki i tutaj dół bardzo, bardzo luźny. To jest jeszcze bardziej luźniejsza niż tamta. W ogóle się tak zbierałam do tego odcinka, bo chciałam być opalona i tak dalej, ale nie pykło. Także bardzo będę wdzięczna za kciuka w górę. Będzie mi mega miło i jeżeli zostaniesz ze mną na stałe, to też fajnie. Miki. Mam dwóch Mikołajów. Podziwiam wszystkie mamy bliźniaków, naprawdę. Tak mieć dwóch Mikołajów to ja nie wiem. <laughs> Ale byłaby podwójna miłość, nie? <laughs> Ale może nie bij w lustro. Dziękuję. No i ta sukienka maxi, to powiem wam, że też się zastanawiam, czy sobie ją zostawić, czy nie. Zostawię tą czerwoną i tą zdecyduję w przyszłym roku, czy będę miała na nie fazę, czy jednak nie. Na razie zostaną schowane i pójdą na strych, ponieważ sezon jesienny, no to mimo wszystko ja w nich nie będę chodziła, najwyżej w przyszłym roku je wystawię, gdy się z nimi będę w stanie rozstać, bo na razie chyba nie, jeszcze jakieś tam wspomnienia już. Tylko cycki mi, strasznie mi cycki zmalały, były takie wielkie, a są takie małe. Dobrze, że jakiś mądry człowiek wynalazł push-upy. Ja uważam, że ten, kto wynalazł push-upy, powinien dostać pokojową nagrodę Nobla albo od facetów Jobla, no nie? Ponieważ dzięki temu kobiety są bardziej pokojowe, jakby nie było, nie? Dobrze, co my tam mamy następnego? O, to była moja kochana, ukochana hadrencja, jeżeli chodzi o ciążę. Także moi drodzy, o, dobra, czekajcie. O, tak to wygląda. Chyba mnie dobrze widać. I to jest w ogóle sukienka, która była kupiona na długo przed ciążą. I potem w ciąży pasowały, więc generalnie jakoś specjalnie dużo tych ubrań ciążowych nie kupowałam. Kilka takich, które po prostu kiedyś sobie zaplanowałam, że jak ewentualnie już będę w ciąży, to chcę ubrać się w to i w to i w to. Jedynej rzeczy takiej stricte bardzo ciążowej, którą miała większość kobiet w ciąży, nie miałam ja, to były spodnie te ogrodniczki. Nie wiem, to się utarło, że to jest taki bardzo ciążowy ciuch. No to ja ogrodniczek nie miałam i dajcie znać, która z was miała ogrodniczki. Jaką rzecz chciałyście bardzo w ciąży ubrać? Bo moją taką rzeczą, nie wiem, ja chciałam bardzo te leginsy ciążowe, które były ultra wygodne. I po prostu, i strasznie się nastawiałam, nabuzowałam na te ciążowe dżinsy, że będę takie, nawet sobie takie spodnie lateksowe kupiłam, że wiecie, że będę dalej się ubierała tak jak chcę, no ale to nie do końca pykło. <laughs> <laughs> Wygląda się jak menel w ciąży. One za każdym razem zjeżdżają w taki sposób pod brzuch. Mamy taki pukiel, który po prostu tak gniecie, taki gniot. I tutaj wiecie, jak się siądzie, to się ma wrażenie, że nie ma się brzucha ciążowego, tylko taką ultra wielką spyrę. I pokażę wam teraz, jak wygląda to. To jest takie duże coś, znaczy to jest takie długie coś z dużym rozpierdakiem i to jest idealna sukienka w ogóle na wakacje. I ja totalnie nie wiem, dlaczego ja jej nie wzięłam na wakacje, bo to jest coś, o widzicie, tam majty widać, coś, co idealnie pasuje do stroju kąpielowego i to jest takie, nie wiem, pareo to się nazywa czy coś, ale w ciąży świetnie mi się to sprawdzało, super mi to służyło i to jest mega przewiewne. Tego używałam tych spodenek, że jak gdzieś szłam na miasto, to żebym miała tutaj spodenki, jak mi się to wszystko rozjedzie podczas chodzenia czy zawiania wiatru. Ale tak, takie rzeczy to były moje ukochane rzeczy i normalnie już się tak ustawiam, jakbym była w ciąży. Ale takie retrospekcje dość mocne teraz mam. Ale z tymi butami to fajnie wygląda, tak powiem wam. O, to było coś, co uwielbiałam w ciąży. I w sumie jedyny problem z tym jest taki, że do tego nie ma jak dobrać stanika. Ja też nie kupiłam jej pod kątem ciąży, bo ja uważałam, tak jak mówiłam, bardzo mało rzeczy kupiłam stricte ciążowych, bo stwierdziłam, że no to jest okres 9 miesięcy, potem tego nie założę, a ja mimo wszystko w tych ubraniach chodzę zdecydowanie dłużej. Więc kupowałam takie ubrania, które też będę mogła założyć, nie będąc w tej ciąży. Powiem wam, że miałam straszny problem ze stanikiem, a tu tak od czapy mam taki beżowy stanik, z racji, że jestem taka blada, to praktycznie go nie widać i tutaj też nie jest przeszkadzający. A taki miałam straszny, straszny zgryz z tym. I powiem wam, że tutaj się mieściło naprawdę dużo. Tutaj, o, patrzcie. To było po prostu hit sukienka i normalnie jak ją założyłam teraz, to pamiętam zdjęcia, które robiliśmy z moim bratem i z moim Krzysiem i to było chyba 4 dni przed porodem i ja wchodziłam w tą sukienkę, więc no mówię wam, że mam niesamowitą retrospekcję, ale ładna ta sukienka, no naprawdę jest ładna, podoba mi się ona, pokażę się cała, ale jajca. <laughs> I normalnie tak wypatruję większego brzucha w tej sukience, bo teraz całkowicie inaczej człowiek wygląda, a jednak mimo wszystko jak się widzę w tej sukience, to tak czegoś mi brakuje, nie? Tak, kurczę, coś tu powinno być i mam wrażenie, że ta sukienka w tym momencie nie jest specjalnie kompletna. Dobra, kolejna sukienka, no nie zapinałam tego pierdyliarda tutaj guziczków. To też było kupione długo <laughs> przed zajściem w ciążę, ale w ciąży idealnie się sprawdzało. Na początku, bo to jakoś dużo tutaj brzucha nie mieściło, chociaż no, Końcówka już nie bardzo, ale początki często w tym chodziłam. Dobra, pokażę Wam teraz ostatnią sukienkę ciążową. Powiem Wam, że większość rzeczy po prostu od razu posprzedawałam. Chciałam zrobić porządek w garderobie i miałam takie natchnienie, więc wszystkie leginsy i tego typu rzeczy po prostu poszły do przyszłych mam. Natomiast ta sukienka to jest jedna sukienka z odcinków, gdy już byłam w ciąży, ale Wy jeszcze nie wiedzieliście. Jakoś tak mi się bardzo kojarzy z początkami tej ciąży, więc Wam ją pokażę, jak wygląda teraz. Ten brzuszek już wtedy był ciężki do ukrycia, ale udało mi się na tym odcinku, nikt nie zauważył. Natomiast tutaj ona wygląda tak i to jest przepiękna sukienka, taka weselna. Ona robi mega fajny biust, tylko nie spiałam jej na ramionczkach, ale powiem wam, że jeszcze nie miałam gdzie w niej wyjść i miałam ją generalnie sprzedawać, ale chyba po prostu ją zostawię i będzie czekała na okazję, bo ona jest taka ponadczasowa. O, kto tam mi wszedł? Ponadczasowa i bardzo mi się podoba. Jest taka bardzo dziewczęca. Śliczna. Po prostu wygląda jak dzwoneczek. To jest taka idealna sukienka też na Halloween, żeby przebrać się jako dzwoneczek. Nie wiem, ona miała zieloną chyba sukienkę, ale jakoś tak mi się kojarzy z wróżką po prostu. Żegnamy się? Dziękuję. Podzielisz się ze mną, super. Żegnamy się z wami. Robimy pa pa pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tak, Miki robi pa pa pa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszamy do subskrybowania i zostawienia kciuka w górę. Zostańcie tutaj ze mną na dłużej. A Mikołaj już robi bardzo dużo pa pa pa. Idziemy się bawić, tak? Pa pa pa, słodziak. Mama jeszcze nie wiedziała, jak wyglądasz, jak chodziła w tych sukienkach, wiesz? To jest niesamowite, powiem wam, że jak sobie tak człowiek nad tym zacznie myśleć, to jest niesamowite. To mi stanik gdzieś tam ucieka. Halo, halo robisz, tak? Mój. Bye! Bye! <laughs> Tak!